Cześć, dawno nie nagrywałam żadnych wycieczek ani takich relacji. Miałam się nie nagrywać, ale zobaczcie, jak jest ładnie. Bardzo by to było, że w górach mamy jesień. A tam to e, daleko to wiadomo, Czerwone Wierchy. Jak ktoś przyjeżdża, to wie często. Jesień pełną gębą jest przepięknie. Że nie skasowałam jednak tego kanału na YouTubie, bo dla takich nawet drobnych filmików warto jest mieć takie rzeczy. A jedziemy w jedno z moich ulubionych miejsc, to są te słynne trasy <laughs> na nielegalu, gdzie nie wolno wchodzić i tak dalej. Uwielbiam tutaj chodzić w to miejsce, zwłaszcza tutaj górą. A, mogą straszyć, że to może jakieś misie, jakieś zdzisia, jakieś sarenki czy coś. Właściwie to nawet nigdy sarenki mi się tutaj nie udało spotkać. Ale może być strasznie. Naprawdę, no to wiadomo, nie ma co panikować i czego się bać. Zwierzęta, jak je spotykamy na trasach, to tak naprawdę bardziej się boją ludzi niż ludzie zwierząt. Sobie przez te chaszcze chyba muszę przejść. Nie będę tego relacjonować, bo to nie jest... No nie ma co pokazywać w grubym skrócie. Ja nigdy nie pamiętam kiedy... Jak się... Którędy się tutaj wchodziło. A wszystko jeden i ten sam gąszcz. Się nagram trochę, bo to jest śmieszne. Jak ktoś ma taką bogatą, ale negatywną wyobraźnię, to pewnie mu się to z jakimiś horrorami też kojarzy. Śmiesznie też jest. Dlatego strasznie dużo robią teraz przed Halloween. Oglądałam te filmy, jak ludzie mają niesamowitą wyobraźnię, to jest po prostu... No jak ktoś też ma bogatą wyobraźnię, to można się potem przestraszyć i myśleć o niczym innym, tylko o tym właśnie. O duchach, zjawach, wilkołakach. Ja wam powiem, my tutaj mamy u siebie, gdzie ja mieszkam, wilkołaki, wampira i jedną czarownicę. A tak poza tym to nie wiedziałam nic nietypowego nigdzie w swoim obrębie. No i gdzie, babo, poszłaś, jak ty idziesz? Jak ja przecież tędy się nie da przejść w ogóle. To tam dalej się chyba wchodziło. Ja zawsze pójdę. Kurwa twoja mać. Przypomniało, że to też jest taka trasa, jedna z takich właśnie uroczych nieskończenie, gdzie wszędzie pozwalane drzewa leżą. To musiałabym się teleportować na drugą stronę, a tam w dole, jak słychać, sobie rzeczka płynie. Ja wiem, czemu tę trasę zamknęli też przy okazji, bo tędy, moi kochani gangsterzy, można się dostać nielegalnie na trasę od drugiej strony. Czego ja nie robię, bo nie mam nikomu czego udowadniać.
Chociaż te opłaty mi się zupełnie nie podobają, uważam, że są głupie. Oni tych gór nie budowali, więc nie powinni nikogo za nie liczyć. Jest to dla mnie po prostu nielogiczne. A, jesteśmy. Jak tu jest cudownie. A tam w dole sobie rzeczka płynie. Dawno tu nie byłam, szczerze mówiąc. Już nie mogłam się... Jak zobaczycie takiego grzyba, to go nie zrywajcie. Bo to jest muchomor. I się dzieci otrujecie. To jest takie piękne urwisko, ja nie wiem, do którego miejsca tu można podejść. Jak będę głupia, to się pośliznę i tam spadnę. A i nawet jakbym stąd na pogotowie dzwoniła, to chyba nie mieliby takiej możliwości, żeby mnie stąd transportować. Lepiej tam nie iść po prostu. Być mądrzejszym przed szkodą. No, a wracając do tych filmików, gdzie ludzie się lubią straszyć nawzajem i no dobrze im to wychodzi, trzeba przyznać. Chociaż mnie ciężko wystraszyć, ale no dobrze im to wychodzi, mają do tego talent. To tam w tym obrębie, ja nie wiem, czy to z tego zastraszania, czy to z tego, tu się ktoś nie mógł zdecydować. Zerwał grzyba, a potem go wyrzucił. Co za marnotrawstwo. A to to nie mam pojęcia, co to jest. Teraz jest w ogóle sezon na grzyby, ale ja nie zbieram, nie znam się na tym. A i że tak skończę. Ci ludzie, którzy się wypowiadają pod takimi produkcjami, <clears throat> mówiąc chamsko i pokrótce, bo ja nie lubię w bawełnę owijać, to też nie wiem, co to jest. Wygląda jadalnie, ale się nie znam. Więc nie będę tego zrywać. No takie debile, co świat ich jeszcze nie widział i nie znał osobiście. Jak lubicie dekoracyjnie sobie oglądać roślinki? Ja na przykład bardzo lubię. Ja mam w ogóle zauważyłam tendencję do tego, że jak sobie kupię byle kwiatek ozdobny i postawię go na półce, to muszę go jakieś dziesięć tysięcy razy przestawić. Tam jeszcze mamy muchomora, bo mi nie pasuje miejsce, w którym stoi. I tak kolejne dziesięć tysięcy razy potem. I tak sobie staję z oddali, sobie myślę, no to jest estetyczne chyba w końcu. Nie, kurwa, nie pasuje mi. I przestawiam od nowa. Także jak nie lubicie tracić czasu, to nie kupujcie takich ozdobnych bibelotów, kurzołapów, bo skończy się tak jak ja. Tu pasuje, tam też pasuje, a tak naprawdę nie pasuje nigdzie. A może jednak tutaj. I tak kurwa w nieskończoność. Popatrzcie, jaki ładny las.
Dlaczego mnie tak oto dupa boli jeszcze mocno dodatkowo, to ja też się zastanawiam. Przecież jak coś nie będzie gdzieś pasować, to i tak tam będzie. Albo z czasem się dopasuje do wszystkiego. No po prostu nie wiem. Ja chyba jestem jednak z gór z usposobienia, bo jestem przyjezdna, bo mi kurwa nic nie przeszkadza, dopóki ja komuś nie przeszkadzam. Jest! Cudownie! Zobaczcie, jak jest pięknie. Tam jest Małołączniak czy Kopa Kondracka. Ja tego nigdy nie wiem. Wybaczcie mi mój brak wiedzy w tym temacie. Ale to jest strasznie niewdzięczna trasa. Trasa. No nie jest trasa, to jest takie chodzenie na dziko. No. Pozwalane drzewa tutaj są wszędzie. Jak ktoś się boi, to w ogóle nie wejdzie, wiadomo, ale nie ma się czego bać. Byłam tutaj nieraz. Nawet ptaka tu kurwa nie spotkałam, kurczę, na tej trasie. I niewiele poza tym. A nawet dla takich widoków warto tutaj jest przychodzić. No i żeby rozprostować nogi, ja nie idę dzisiaj na żadną taką daleką wycieczkę tak naprawdę. Szkoda, że nie widzicie tego tak jak moimi oczami ja, bo no, w telefonie z kamery to tak kijowo to widać, a z widoki własnymi oczami jak się patrzy, to są naprawdę o wiele ładniejsze. No ale trzeba to samemu zobaczyć i tyle. Żeby nie było, bo przecież ja idę przez totalny busz, chaszcze i dziczyzna, ja tutaj nikogo nie nagabuję, żeby przyjeżdżał do Zakopanego, jak ktoś będzie chciał, to przyjedzie, jak nie będzie chciał, to nie przyjedzie. Zresztą od lat tak ludzie robili i dalej tak robią. To nie jest jakieś wideo reklamowe, przyjedźcie do Zakopanego, moi drodzy, i tak dalej. To nie jest nic z takich rzeczy. Ja bym tu mogła tak naprawdę łazić w nieskończoność. Zupełnie mnie ta trasa nie rusza, tylko te drzewa mnie ruszają. No przechodzenie ich to jest po prostu masakra. Gdzie Fort Boyard z dzieciństwa przypomina, był taki program, gdzie musieli przechodzić przez jakieś rzeczy bez dotykania ich i czy dotknięcia i klucz zapada się pod ziemię. Była taka... Um, takie zadania. Albo musieli wsadzać ręce do jakichś kurwa słoików z jakimiś ohydnymi rzeczami, czy coś takiego. Ugh.
Weźcie mi, po co ludzie robią takie rzeczy. No i to są pozwalane drzewa i ja wracam, bo dalej też są pozwalane drzewa. Tak naprawdę to kiedyś można było tutaj chodzić, tam była taka polanka i można było sobie tam nawet usiąść i posiedzieć. Kiedyś sobie tam siedziałam, czytałam książkę, to mnie tak czuję, że coś mi w plecy skubie, sobie myślę, no to żegnaj się z życiem, dziewczyno. Patrzę, a tam sarenka z taką małą łania z małą sarenką. Nie, łania z małą łanią. W sensie mama z córką. Stoją i patrzą się na mnie. Myślę sobie, rany boskie, dwa zawały przeżyłam, jeden dodatkowy. No i wyciągam aparat, bo chciałam im zrobić zdjęcie, no i zdążyły mi uciec. Wracamy. Bo tak jak mówię, tam tutaj, tutaj są pozwalane drzewa, ale to to jest jeszcze nic. Jak się teraz przechodzi na tę polankę, to tam nie ma nic poza pozwalanymi drzewami. I nie ma tam co oglądać. Przez to jeszcze dodatkowo. Nic ciekawego tam nie ma. Jedna wielka nuda. I tyle. I nie ma tu co do tego dodać nawet. A tutaj jest pomarańczowo znowu, popatrzcie sobie. A, już słychać, że jadą. Jadą, chłopcy jadą, mają. Bo ktoś źle zaparkował na miejscu do parkowania. I oni mają pra- Ja widziałam taką rzecz cudowną, jak pan policjant dzielny, dzielnie bohatersko wyskoczył z Nysy i żeby spisać pana na wózku, co sobie stanął po centrum handlowym, myślę sobie, wow. Nie wiem, czy on na złej części asfaltu stoi, czy co on zrobił komu. Jeszcze na tym wózku to by niewiele był w stanie komukolwiek zrobić, no ale co ja tam wiem, się odzywać do pana władzy. A mnie swędziało wszystko w każdej części ciała, żeby do niego podejść i zapytać, <clears throat> czy on był kochany w dzieciństwie. Chociaż znam odpowiedź na to pytanie. O, tutaj jest taki fajny, uroczy spadzik. Podziwiajcie moje piękne buty. Wygląda, jakbym uciekła z... Wyglądam, jakbym zdezerterowała. I tam w dole jest po prostu klimat. O, aż mi się w głowie kręci. No i idziesz dosłownie krok dalej i już masz spokojną, piękną trasę, gdzie nie ma ani żadnych uskoków, ani się czego bać. Wystarczy jeden krok, żeby wszystko pozmienić czasami. Tak mi <laughs> teraz filozoficznie przyszło do głowy. Tylko trzeba go zrobić. Ale nie wiem, czy warto mnie słuchać. Ja to tak zawsze trochę wszędzie jeździłam bez głowy. To też nie jest dobra cecha na dłuższą metę. Niektórzy to wolą stabilnie, bezpiecznie i tak dalej, a Ja jak byłam młodsza nieco, teraz mam lat trzydzieści osiem, ale jak miałam te dziewiętnaście, dwadzieścia parę, no jak się zdarzył jakiś wyjazd za granicę, to wszyscy, a Zosia, nie boisz się. Myślałam, czego mam się bać? Bać to się dopiero będę jak w sytuacji, jak się coś stanie, na razie się nic nie dzieje, po co myśleć negatywnie do przodu, nie rozumiem takiego podejścia, dla mnie to jest nielogiczne w ogóle. Tu sobie rosną takie rzeczy, tam jest spad i sobie rzeczka szumi, tam ludzie coś pierdzą na dole, nie wiem, o co im chodzi. Tu mamy jakieś, o to ładnie wygląda z takiego przybliżenia, nie? Takie fajne są takie ujęcia, jak się takie liście tam z bliska robi i w oddali widać na przykład drzewo, żeby było dużo urozmaicenia. A tam na dole jest taka pani, co mówi takim tonem, jakby już wszędzie była i wszystko widziała. I mnie irytuje i muszę iść dalej. <laughs> Myślę, że inne. A to jest muchomor, mijaliśmy go na początku. A ja teraz muszę sobie jakąś fajniejszą trasę znaleźć, bo ta, co nią weszłam, to wcale nie jest fajna. Sobie konar drzewa pokonanego leży, biedne drzewo. My tutaj się chodzimy, obijamy. Ludzie tam z plecakami co prawda dalej idą niż ja. Przez ten busz, przez tą dziczyznę kompletną. Ale gdzieś idą dalej, a tam w oddali sobie miasto śpi, pracuje, zastanawia się, co robić. Ktoś się z kimś kłóci, ktoś się z kimś godzi. Ludzie sobie żyją po swojemu. I gówno mi obchodzi jak na dłuższą metę. Mi tutaj jest dobrze z drzewami, powiem wam chwilę. No tego to już nie ma co przytulać, to na pewno. To już trzeba było zawczasu to robić. A tu są jakieś grzyby i to jeszcze narosło tych grzybów wszędzie naraz. Ja nie wiem, co to jest, nie, nie wygląda mi to najlepiej. Może nie estetycznie wygląda niedobrze, ale ja się nie znam na grzybach ogólnie i może to są jakieś... No nie, nie wyglądają. Wyglądają mi one podejrzanie. I co dalej? Utknęłam z grzybami. Wiem. Tędy se przejdę. Tu nawet nie widać, gdzie idę. Na pewno se nie złamię nogi. No tak pierdolę głupoty, że aż się ptaki ze mnie śmieją. Gdzieś ty, babo, poszła. Tu jestem, taką półeczkę się znalazłam. Nie ma żadnego spadu, to se nóg nie połamie, dobrze jest. O, wiem. Ja wymyśliłam, jak przyciągnąć uwagę ludzi, którzy, na których natura nie działa tak pozytywnie, ale ich szokujesz na przykład, to coś wtedy ich zainteresuje. A sobie tu namiot, albo chociaż kocyk z jakimś tym. Se sama namiot zbuduję, walcie się. I se tutaj przyjdę se tu przynocować. I nagram se, nałożę se, ponakładam se demony na taśmę i będę udawała, że złapałam ducha. Nagrałam. No. I ludzie będą się rany boskie w Zakopanem straszy.
A ja im na to powiem: nie. Na legalnych trasach nie straszy. Straszy jedynie na trasach, gdzie nie powinny wchodzić dzieci z rodzicami. Nie bierzcie przykładów z takich ludzi jak ja. Widzicie przekreślonego ludzika? Lepiej jest iść po trasie, po której wolno iść, bo tam jest to samo, co wszyscy kurwa widzą. Nie wchodźcie, bo to jest niebezpieczeństwo. Zwalone drzewo i śmiejący się ptak, także można umrzeć. No, tak jak widać, jesień jest fajnie. Ale zawsze są jakieś ławeczki, można sobie usiąść ze Sprite'em i drożdżówką. Nie wiem czemu, ale jedzenie mi w głowie jest właśnie. Usiąść sobie z psem na spacerze i wtedy my się staramy zjeść kanapkę i nie możemy łykać, bo pies się na nas patrzy, co my tam mamy na przykład. No i tyle. Nic ciekawego się nie dzieje poza tym. Wychodźcie na spacery, bo spacer to zdrowie. Do tego jeszcze wrócimy, co uchwycić. Chociaż jest daleko, ale coś tam widać nawet. O, poza tą łąką. Dla tych, co mieszkają w mieście, ale lubią takie wiejskie widoki, jak na przykład mgła osiada na łąkach, czy coś takiego. Ja bym się osobiście cieszyła, jakby mi się udało, jakbym przeglądała filmiki na YouTubie i mi się udało coś takiego znaleźć, także dlatego też kręcę. Tak sobie pomyślałam. Idziemy dalej. Powiem wam, że coś jakaś taka zmęczona jestem tej jesieni. No i tu jeszcze ładnie to wygląda. I z tyłu. Nie wiem, dla mnie to są normalne widoki, bo ja tędy chodzę często, chociaż prawdę mówiąc to dawno nie byłam na jakimś takim nawet krótszym spacerze. Okej, ludzie, miłego dnia i korzystajcie z tego, co jest dobre i pozytywne w jesieni. Nie myślcie tak głupio o rany boskie, bo się czasami tego czytać ani słuchać nie da.